Cześć! Dzisiejsze nagranie jest o autorytecie Centrum Ego, zwanym też sercem. Jeżeli masz wokół siebie osoby, albo przynajmniej jedną osobę, która ma ten autorytet Human Design, to jest to osoba o niezwykle rzadkim autorytecie. Tych osób jest tylko około 1% populacji i mają go albo projektorzy, albo manifestorzy. Czyli ta osoba może być albo projektorem, albo manifestorem. I w dzisiejszym nagraniu chcę Ci pokazać, czego nie rób, jeżeli chcesz tą osobę wesprzeć, bo najczęściej jest tak, że stosujemy do innych to, co jest nam bliskie, co jest nasze. A ta osoba z autorytetem Centrum Ego jest na tyle rzadka, że jest duże prawdopodobieństwo, że to, co Tobie służy, tej osobie nie służy. Może zacznę od tego, na czym polega ten autorytet. Autorytet Centrum Ego polega na tym, że ta osoba, podejmując decyzję, ma sprawdzić ze swoim centrum motorem, bo ego to jest centrum motor, który daje ogromną energię, czy tego chce, czy jej serce jest w tym. Ma sprawdzić też, co w danej decyzji jest dla niej. Czyli ma skupić się w tym swoim procesie decyzyjnym tylko i wyłącznie na sobie i na tym, czy chce zaangażować swoją energię w daną rzecz. Dlatego chyba nie ma gorszej rzeczy, którą mógłbyś albo mogłabyś jej zrobić, jeżeli będziesz jej sugerować, że w swoich decyzjach skupia się tylko i wyłącznie na sobie. A tak ma być. Ta osoba, decydując, w co ma zaangażować swoją energię, w co ma zaangażować energię płynącą z tego mocnego, potężnego centrum motoru, ma skupić się tylko i wyłącznie na sobie, na tym, czego ona chce, co jest w danej sytuacji dla niej. I dlatego jakby sugerując, że skupiasz się w swoich decyzjach tylko na sobie, myślisz tylko o sobie, niejako podważasz naturę jej autorytetu Human Design.
A to, co jest ciekawe, to że te osoby często pomimo tego zdefiniowanego motoru mają też różnego rodzaju lęki. Więc bardzo często podważając w ten sposób jej autorytet czy jego, niejako wpychasz je w lęki. To zależy od tego, jakie ma zdefiniowane bramy, ale często z tego co widzę, to jest na przykład lęk, że nie zostanie zrozumiana, czy nie zostanie zrozumiany, albo że jest jego czy jej za dużo, tak? Że ta energia jest za mocna, albo że jest nieadekwatny. Nieadekwatne to, co robi, to, co mówi. Więc tu naprawdę super ważne jest, żeby uważać, jak się odnosisz do tej osoby w kwestii właśnie skupiania uwagi na sobie. Chodzi tutaj o jej decyzję, tak? O to, w co ona ma zaangażować swoją energię. Drugą rzeczą, której no dobrze by było, żebyś nie robiła, jeżeli twoja bliska osoba ma autorytet z centrum ego, to jest nie pośpieszaj jej. Te osoby mają niezdefiniowane centrum korzenia i w związku z tym z natury mają taką wewnętrzną presję, żeby coś zrobić szybko, żeby coś odhaczyć, żeby mieć już to z głowy. I ta presja ma często przełożenie na wręcz taki dyskomfort w ciele, który może pchać je do tego, żeby podjąć decyzję szybko, żeby szybko mieć to z głowy. I może być tak, że właśnie ta szybkość niejako jest sprzeczna z tym interesem ich centrum serca, czyli tym własnym interesem, tym, czego chce. Bo żeby podjąć decyzję szybko, odkłada siebie na bok i nie zwraca uwagi na to, co chce, co w tej danej sytuacji jest dla niej. Kolejna rzecz, która nie będzie służyła tej osobie, to jest, kiedy będziesz jej sugerować, żeby podeszła do czegoś bardziej zdroworozsądkowo, poszukała argumentów za i przeciw. Ten autorytet jest nielogiczny, czyli bardzo często będzie tak, że tam, gdzie ta osoba czuje, że jest jej serce, że w to się ma zaangażować swoją energią, nie będzie to miało nic wspólnego z logiką.
Tej osobie też nie służy, zwłaszcza manifestorom, bo tak jak powiedziałam, to jest autorytet manifestorów i projektorów, nie służy to takie szukanie logicznego uzasadnienia, bo przez to niejako ta osoba traci to połączenie ze swoim gardłem, bo manifestor Centrum Ego, on ma bezpośrednie połączenie pomiędzy tym centrum serca, centrum ego, a gardłem i ten autorytet przejawia się niejako takim bardzo intuicyjnym, naturalnym i takim bez zastanowienia się mówieniem. I w momencie, kiedy sugerujesz tej osobie, żeby się zastanowiła, żeby zaczęła pisać sobie jakieś scenariusze tego, w co się ma zaangażować, czy ma to energię, to niejako znowu podważasz jej naturalne połączenie z gardłem. Bo manifestor Centrum Ego po prostu mówiąc i wyrzucając z siebie informacje, słyszy, czego chce. Słyszy, w co ma zaangażować swoją energię. Ten element nielogiczności autorytetu dotyczy również projektora. Projektor ego, co prawda nie ma połączenia centrum ego z gardłem, bo to jest projektor, który ma zdefiniowany kanał, który łączy centrum ego z centrum tożsamości, kanał 2551, ale tu znowu jest ten element takiej nielogiczności przez pryzmat, co jest w tym moje, jaka jest moja droga, gdzie ja naturalnie podążam, żeby być pierwszą czy pierwszym, gdzie ja naturalnie podążam, żeby przekroczyć jakieś własne granice. Co jest tak naprawdę moje. I to nie ma znowu nic wspólnego z logiką. I ostatnia rzecz, której sugerowałabym nie robić osobie z autorytetem Centrum Ego, to nie używaj swoich emocji do przekonania jej do czegoś. Emocje drugiej osoby bardzo wpływają na osobę z autorytetem Centrum Ego I mogą prowadzić do tego, że podejmie decyzje, w których nie ma jej serca, w których nie chce, które nie są zgodne właśnie z tym autorytetem ego, bo emocje drugiej osoby, one niejako ją potrafią przytłoczyć. Przytłoczyć do tego stopnia, że gubi się w odnalezieniu siebie, gubi się w odnalezieniu, co w tym jest dla mnie i wręcz skupia się na drugiej osobie i na zadawalaniu jej, na zadawalaniu, zaspokajaniu jej potrzeb. A to jest znowu sprzeczne z naturą autorytetu Centrum Ego, który jest o tym, jakie są jej potrzeby. I tutaj też, jeżeli może masz autorytet Centrum Ego, to wiem, że często jest ten taki dyskomfort, że ja mam skupić się na sobie, na moich potrzebach. To, co ja zawsze radzę, to żeby spojrzeć na to trochę inaczej, trochę przeformułować to, co na pewno słyszysz często, bo takie jest otoczenie, czyli możesz słyszeć właśnie, że <clears throat> za bardzo skupiasz się na sobie, albo wręcz od dzieciństwa słyszeć, że skupianie na sobie jest złe. Rodzice twoi na pewno nie mają świadomości, nie mieli, tak, jeżeli tak mówili, że masz autorytet Centrum Ego. To jak ja proponowałabym na to spojrzeć, to jest tak, że ty masz się skupić na sobie, masz zadbać o siebie, masz podjąć decyzję całkowicie skupiając się na swoich potrzebach, na tym, co jest w tym dla ciebie i wtedy, kiedy zadbasz o siebie w pierwszej kolejności, to będziesz móc zadbać o innych. Oczywiście przy tym, jeżeli jesteś projektorem, jeżeli dostaniesz to zaproszenie, jeżeli zastaniesz zaproszenie do tego, żeby zadbać o innych, bo to często też widzę u projektorów z Centrum Ego, <clears throat> że jednak jest potrzeba wykorzystania tej ogromnej energii płynącej z centrum motora, jakim jest to centrum ego, i jest dużo inicjowania. A u Ciebie bardzo ważne jest, tak jak u każdego projektora, żeby poczekać na to zaproszenie, poczekać na zapytanie i dopiero wtedy angażować tą swoją potężną energię ego w to, co jest zgodne z Tobą, w to, gdzie czujesz, że jest Twoje serce.
Jestem bardzo ciekawa, na ile osoby, które mnie tutaj dzisiaj oglądają, mają zdefiniowane centrum ego. Ile Was jest, bo wiem, że jest Was niewielu. Ja akurat mam to szczęście, że spotkałam kilka takich osób, ostatnio zwłaszcza, z tym autorytetem centrum ego. Ale może masz kogoś bliskiego, kto ma ten autorytet centrum ego. W każdym razie dajcie znać, jakie są Wasze obserwacje, co najbardziej wpływa na Was, jeżeli macie autorytet z centrum ego, co powoduje, że trudno jest Wam się z nim połączyć, a jeżeli macie kogoś bliskiego, jak to widzicie z obserwacji. No i oczywiście, jak zwykle, jeżeli chcesz oglądać więcej, to zasubskrybuj się. Ostatnio usłyszałam, że trzeba to mówić, bo jak się nie mówi zasubskrybuj się, to mniej osób korzysta z tej opcji. Więc jeżeli chcesz obejrzeć więcej, oglądać więcej, słuchać więcej, to zasubskrybuj się. <laughs> Do zobaczenia.